Siemaneczko, tutaj Kubica, który ma sponsora i dziś będziemy sobie grać na serwerze Nano MC. Jak widzicie, jest dużo osób, a my, jak to już chyba wiemy, albo i nawet nie wiecie, chcemy się dostać do tej skrzynki, która jest za mną. Tak, chodzi tu o Nanoboxa. Ale wracając do samego filmu, w ogóle wracajmy do niego, bo to jest najważniejsze. Więc idziemy tu. A nanocoiny kosztują aż 1 grosz! Ale drogo! Wow, normalnie, no nie wiem, no a. No ale gdy, no nic takiego niewinnego, gdy przecież zapłacimy sobie za jednego 1 grosz. O co chodzi? No, 1 grosz. Ale gdy już weźmiemy sobie 10, nie, raz, 2, 3, 4, 5, 10 tysięcy, zapłacimy 100 zł. Więc nanocoiny, przepraszam. Ale za to, tak mówię, Notch, czyli Felipeza. Felipeza bardzo pozdrawiam. Naprawdę tylko błagam, obniż proszę te ceny, jeżeli to oglądasz. Dodali tutaj właśnie nanocoiny i rzeczy, tylko usunęli najlepszą rzecz, która dla mnie jest lepsza, ale dodali szalik, który jest dobry. Więc wracajmy w ogóle do odcinku, nie zajmując się sklepem. Dobra, więc posłuchajcie, jeżeli chcielibyście mnie zapraszać do rzeczy, to po prostu, jeżeli chcecie grać ze mną, to zapraszam pod mojego Discorda, tutaj macie. Tylko że Discord się teraz właśnie zniknął nam tu. Bo ten Discord będzie chwilowo dostępny, bo potem usunę ten filmik. I będziecie musieli bardzo, bardzo szybko wtedy mnie zaprosić. Pamiętajcie, zaproszenie może wygasnąć. A skąd akurat wiem, że dodano to? Bo czytałem to tutaj. Więc wchodźcie tutaj, bo administracja się stara. Tak, bardzo stara, bardzo. Ale widać... Uuu, to tego ja nie zauważyłem. Co?
7, 8, 9, 10, 11, 12, 221, tyle co jest aktualnie. Uuu. No to będzie nieźle. Ziemniak. Cię bardzo lubię. Daj mi z tobą pogadać, jeżeli teraz to oglądasz. Proszę. A ty, Klaudynka, się ogarnij. Dobra, wracając normalnie. Tutaj mam kolegę, który... A, kolegę. Dobra. Zbiorę mojego kolegę. Dodałem więcej. Ech. A i dołączajcie na mój serwer Drop Kłótnia. A nawet zajrzę na Drop Kłótnię. O, jestem Dragon jest. Siemka, D, R, A, G, O, N. O, wszedł, dotknij trawy. L, L, O. Błagam, zagraj ktoś ze mną, ja jestem sam. No nic, wszyscy mnie porzucili, więc w końcu ja się wezmę sam za siebie. I pójdę sobie na homa mojego. Home. I wam pokażę, jak już wszyscy się zgraliśmy. Tu mamy budę, która jest bardzo stara.
Była od początku tutaj prawie. Tu była słonecznikarka, tylko ją rozmontowaliśmy, bo potem była tu. Tu mieliśmy arenę, bo ustawiliśmy sobie zasadę, że ten, kto się będzie bić, to lądują we dwóch i będą się tu bić. Chyba rozumiecie, o co chodzi. Napiszcie w komentarzach, na ile to zrobiłem. Tą arenę, bo nie wiem. Tu posłuchajcie. Aha, ktoś tu zniszczył coś. Zrobiłem taki automat, żeby się woda nam wylewała automatiko, bo nam śnieg się cały czas zbiera tutaj. Tu mamy ten spawner creeperów, tylko nie wiem, co z nim się stało. Nam EC-cik, no wygląda trochę słabo. No ale zawsze gdybyście chcieli wbić, to będę mógł przyjąć was. Tylko wtedy, kiedy oczywiście będę mógł. Jak nie odbieram, to nie odbieram. Po prostu dzwońcie jeden raz. I ja po prostu zobaczę. Dobra. Nie ma nikogo tu. Idziemy na tego homa. Pewnie zapytacie, no kurczę, czemu masz tak mało homów? Wykorzystaj to. No, otóż niezbyt mogę to wykorzystać. Tu creeper jest? Nie, nie ma. Nie mam creeperarek. Dobra. Posłuchajcie. Tego tu nie było tak zostawionego. To znaczy, że ktoś tu był. Rozumiecie, czacze? Był tu ktoś. A to oznacza, że to jest źle. Albo to był właściciel, albo coś innego. I to jest już podejrzane, bo nie ma, bo były dwie regeneracje, a teraz nie ma.
Widzowie, pamiętajcie, jeżeli chcecie zawsze coś do mnie pisać, piszcie do mnie cały czas. Możecie mi po prostu zawalać komputer jak chcecie, no. Możecie mi wszystko robić, tylko i dawać różne challenge, tylko za to prosiłbym suba. Po prostu coś za coś, ok? Jak macie swój kanał i brakuje wam, nie wiem, na przykład jakiegoś suba, to możecie zawsze do mnie napisać i mogę z wami pograć, zasubować kanał, a wy mi w zamian za to zostawicie subika. Jeżeli jesteście oczywiście tak godzien tego zrobić. <gasps> Stormbreaker. A ile? A wiecie, jak chcę? Dobra, ale nie będę kupować Stormbreakera, bo mam mało pieniędzy. Tak jest właśnie problem. Ale posłuchajcie. Jest jedna rada. To, co tu koło mnie stoi, to słonecznikarka S2282. Więc polecam ją zrobić, bo daje dużo siana. Tak, dużo siana. A wcale, że tak, daje dużo siana. Nie słuchajcie się J. Herpela, M J R Karp. Nie słuchajcie się go. On mówi nieprawdę, bo za to się zdobywa dużo pieniędzy. Więc piszcie w komentarzach, no właśnie, że dalej jak się tak będzie robić, no to się będzie zarabiać. No Boże, nie rozumiesz? Dobra, posłuchajcie. Jeżeli wy wchodzicie na Nano MC, mnie subskrybujecie, i piszecie mi w komentarzach, co mam zrobić. Więc widzimy się potem. Nara!